Bardzo się cieszymy, że województwo pomorskie jest stale obecne w naszym pawilonie przez 6 miesięcy. Przede wszystkim za sprawą 4 studentów japonistyki z Uniwersytetu Gdańskiego, bowiem obsługę pawilonu Polski stanowi 48 studentów polskich uczelni. Studentów, którzy na koniec skupiają swoją uwagę na kierunku japonistyka i w tej grupie znalazło się również 4 studentów z Gdańska. Jesteśmy z nich niezwykle, niezwykle dumni. Ważny jest również fakt, że przy okazji naszych wydarzeń tematycznych bardzo zaangażowały się w nasze działania uczelnie województwa pomorskiego. Zatem dwukrotnie już gościliśmy u nas Gdański Uniwersytet Medyczny. Natomiast w Dniu Morza, który obchodziliśmy 21 lipca, gościliśmy u nas Uniwersytet Morski w Gdyni i również Uniwersytet Gdański, czyli Uniwersytet Gdański nie tylko za sprawą studentów, ale również z projektami, w tym Instytut Oceanografii realizował w naszym pawilonie warsztaty naukowe. To, co jest niezwykle ważne i potwierdza tę regułę, że im dłużej się promujemy, im dłużej jesteśmy tutaj obecni, tym mamy większą szansę dać znać światu, że jesteśmy po prostu świetni, to są nasi operatorzy, operator sklepu i operator restauracji. W ramach konkursu wyłoniliśmy operatora restauracji. Jest to firma Elixir, restauracja Elixir, która stanowi wartość dodaną naszego pawilonu. Do restauracji ustawiają się bardzo długie kolejki. Restauracja jest niezwykle świadomym partnerem, który buduje swoją obecność poprzez formułę zbliżoną do formuły japońskiej, jeżeli chodzi o podawanie dań, i ma świetne menu, co potwierdzają długie kolejki. Natomiast operatorem naszego sklepu jest firma SA. Jest to firma, która na co dzień zajmuje się produkcją jubilerską, natomiast rzecz w tym, że ma również doświadczenia z dotychczasowych wystaw Expo. Zatem bardzo się cieszymy, że za sprawą tych właśnie partnerów województwo pomorskie jest z nami tutaj na co dzień. Natomiast jesteśmy również po świetnej tygodniowej prezentacji województwa pomorskiego. W ramach programu po pierwsze zaprezentowano przepiękną rzeźbę, która pokazała Pomorzan, pokazała, jacy są ludzie z Pomorza, jak bardzo zakorzenieni są w swojej tradycji, wywodzą się z tradycji morskiej, z wiatru, są ludźmi odważnymi, śmiało patrzącymi w przyszłość. Ponadto organizowaliśmy tutaj, województwo zaproponowało zwiedzającym warsztaty, warsztaty z bibułkarstwa, warsztaty również takie zabawowe z bursztynem. To było o tyle niezwykłe, że wiemy, że Japończycy bardzo lubią tego rodzaju działania, zatem warsztaty były oblegane przez zwiedzających. Wreszcie mieliśmy również świetny zespół z województwa pomorskiego, który cieszył uszy i gusta zwiedzających. Występował zarówno na scenach zewnętrznych, jak i na scenie przed pawilonem Polski. I wreszcie mieliśmy niezwykle zacnych gości. Uczestniczyła w tym tygodniu również delegacja zarząd województwa i wiele osób reprezentujących instytucje. I co jest niezwykle ważne, gościem honorowym tej prezentacji był pan prezydent Lech Wałęsa. Towarzyszyła tej prezentacji również duża grupa przedsiębiorców. To jest niezwykle ważne, ponieważ zorganizowano seminarium biznesowe, na którym ten sektor gospodarczy województwa został zaprezentowany i tutaj kuratelę nad tym wątkiem gospodarczym, nad tą promocją stanowiła Agencja Rozwoju Pomorza, która zorganizowała również misję na targi Bariship w mieście Ibaraki, to są targi branży morskiej. Zatem mogę dziś powiedzieć, że prezentacja województwa pomorskiego była kompleksowa, wspaniale przedstawiła zasoby i potencjał tego województwa. Jesteśmy zaszczyceni, że mogliśmy gościć również Pomorze tutaj na Expo w Osace.